W lipcu dwa tysiące jedenastego roku powołano Stowarzyszenie Miłośników Historii i Tradycji Rudołowic, którego celem jest kultywowanie historii i tradycji tej wsi. Najważniejszą inicjatywą było utworzenie Wiejskiej Izby Pamięci w Szkole Podstawowej w Rudołowicach. Wszystkie zgromadzone eksponaty pochodzą od mieszkańców Rudołowic, zostały skatalogowane i odpowiednio zabezpieczone. Świadczą o historii, przypominają tradycje i obrzędy kultywowane w tej wsi. Są bogatym źródłem wiedzy o ludziach, wydarzeniach i miejscach. Chlubą izby jest bogaty zbiór dokumentów, fotografii i pamiątek rodzinnych. Takich zbiorów nie powstydziłoby się niejedno muzeum regionalne. Tym bardziej, że Wiejska Izba Pamięci prowadzi ożywioną działalność dydaktyczną dla dzieci i młodzieży w postaci żywych lekcji historii, dla dorosłych warsztatów rękodzieła i rzemiosła ludowego, prelekcji i spotkań z pasjonatami historii.